Hola, hola amigos, witam Was serdecznie z Oaxaki, jednego z najpiękniejszych miast w Meksyku. Miasto jest cudowne i równie cudowne są hotele, w których można się w Oaxace kwaterować. My nocujemy właśnie w hotelu Oaxaca Real, naprawdę fantastyczny hotel, kolonialna budowla, zobaczcie, już same drzwi robią wrażenie. Tutaj w czasach covidowych zadbali o wszelkie, o wszelkie zasady bezpieczeństwa. Zobaczcie, tutaj rączkę podkładam, od razu mi, od razu mi maszynka mierzy temperaturę i jeszcze aplikuje żel, także wszystko jest naprawdę bardzo fajnie przygotowane. Też zobaczcie, tutaj od razu mamy, mamy no można powiedzieć, czyszczenie bucików, tak, odkażanie bucików. I jeszcze kiedy wchodzi się z walizkami, to od razu psikają nam na te walizki i je też odkażają. Hotel jest fantastyczny, naprawdę piękne miejsce, zobaczcie, kolonialna, stara budowla, ale dostosowana oczywiście do wszelkich potrzeb, więc wszystko to pokryte jest oczywiście jakimiś płytkami ceramicznymi, naprawdę bardzo, bardzo piękna, piękny budyneczek, no, z charakterem. Jest basenik, może nie jest wielki, ale jest basenik, tutaj dostępny dla wszystkich klientów. Naprawdę miejsce cudowne. Zresztą takich hoteli w Meksyku jest naprawdę bardzo dużo, a Oaxaca jest jednym z najpiękniejszych miast, jednym zresztą z moich ulubionych miast. No i spójrzcie, teraz przejdziemy może sobie do restauracji, tak? No w każdy tutaj właściwie zakątek tego, tego hotelu robi e, ogromne wrażenie, bardzo przyjemne miejsce. Na dodatek znajdujemy się zaledwie dwie przecznice od głównego placu miasta, no to <laughs> też, też oczywiście jest fajna sprawa, no bo można wyjść sobie w każdej chwili, można wyjść po kolacji i pospacerować po mieście. Ale tutaj spójrzcie, panowie w tym momencie już przygotowują. Ola, ola, ola! Panowie, proszę bardzo, przygotowują już w tym momencie właśnie restaurację dla grupy turystów, tak żeśmy sobie wszyscy razem usiedli. No cóż, niby tamte zasady <laughs> dystansu społecznego powinny spowodować, że nie powinniśmy pewnie siedzieć razem, no ale, ale widzę, że tak troszeczkę przymykają oczy, no w końcu my i tak cały czas jesteśmy jako grupa ze sobą, więc, e, więc możemy pewnie siedzieć, siedzieć e, razem. O, tutaj pan od razu na patio też otworzy mi drzwi. Spójrzcie, patio jest fantastyczne, bardzo często jemy kolację też tutaj na tym patio. Spójrzcie, jakie to jest piękne. Z góry jeszcze też spójrzcie, jak ten basenik wygląda. Wielki może nie jest, ale naprawdę bardzo przyjemne miejsce. No i tutaj takie romantyczne kolacyjki można Można zjeść. No, widok na ulicę też jest naprawdę bardzo fajny. No i takich hoteli na trasie jest dosyć dużo. Są to często a to jakieś dawne klasztory, a to jakieś wille bogatych, bogatych rodów hiszpańskich, które zostały zamienione na hotele. Także no bardzo, bardzo fajne miejsce. Hotel Oaxaca Real, bardzo go lubię. I no tutaj już wielokrotnie z grupami przyjeżdżaliśmy. Także jak przyjedziecie, przyjedziecie ze mną do Meksyku, to takie między innymi fajne, przyjemne miejsca będziecie mogli odwiedzać.